Nie wiem, co ta fałka ma w głowie. I siemanko widzowie, witajcie. Jak możecie zauważyć, głos nie zgadza się z tym, który mówię, ponieważ jestem trochę głupi i nie włączyłem mikrofonu. Na całe szczęście ta pierwsza bitwa nie jest jakoś specjalna, potem już normalnie mikrofon jest włączony i będzie mój komentarz na żywo. A z ważniejszych informacji, jakie tutaj powiedziałem, to Super Pershing ma m.in. preferencyjny matchmaking, czyli rzuca go maksymalnie z 9 poziomami oraz jest cały czas dostępny za złoto w grze m.in. I jest to według mnie fajna premka pod względem właśnie cena do jakości i też głównie skierowana dla graczy, którzy dopiero co zaczynają, bardziej chcą mieć taką premkę, która trochę tych błędów potrafi wybaczyć i nie jest jakoś mega trudna do opanowania, przynajmniej tak mi się wydaje. No i w sumie to tyle, zapraszam was do oglądania dzisiaj Super Pershing. Erlenberg, losowanie z ósemkami, no i jak to jest z tym pancerzem? Ogólnie powiem wam, że sprawa dla mnie wygląda w taki sposób, że jak zagramy sobie na ósemki, siódemki, nawet niektóre dziewiątki, które mają słabą penetrację, no to jeżeli one będą strzelać ze zwykłej amunicji na jakimś takim większym dystansie, to możemy trochę poodbijać. Jednak gdy jesteśmy bardzo blisko do przeciwnika i on przeładuje złoto albo wyceluje w jakieś punkty nad jarzmem, pod jarzmem, czy w ten taki karabinek, który jest tutaj, no to jesteśmy masakrowani tak naprawdę przez przeciwnika. No i to jest spory minus tego Super Pershinga, że nie możemy tak pewnie polegać na pancerzu, nie możemy, wiecie, no przykładowo, jeżeli zagram czołgiem T832 i pojadę w pozycji, gdzie wystaje mi tylko wieża, no to praktycznie mogę dosyć pewnie sobie stać całą bitwę i tak dalej. W wypadku Super Pershinga musimy mieć czasami taki średni dystans do przeciwnika, nie tak bardzo blisko walczyć, co niestety trochę przeczy się z ideą tego działa, bo to działo ładujemy szybko, 240 średnich uszkodzeń. Fajne jest to, żeby kogoś wrzucić, postawić na gąsienicę, sperm trakować i sobie całe ludzkiego wydoić, a niestety jeżeli nie jesteśmy na jakimś takim bliskim dystansie, to też nie jest to łatwe do zrealizowania. To trochę taki, no generalnie to w ogóle nie jest met, tak? Według gry to jest czołg średni, ale powinno się nim grać trochę jak czołgiem ciężkim. To jest takie, no, jeżeli ktoś grał więcej Super Pershingiem, to na pewno wie, o co mi chodzi. Może nie najlepiej to wszystko wam przedstawiam i może trochę już więcej o grze. Trochę się zagadałem, zagapiłem i zebrałem za dużo. Wyjechałem bokiem do Skorpiona bez sensu, to był oczywisty przestrzał, tak samo jak do T44-100 przodem, znaczy bokiem. Gdybym był bardziej frontalnie ustawiony, to może by to inaczej wyglądało. Fajnie widzimy, że cała ta strona jest otwarta, przeciwnik tam nie ma pojazdów, nasz Link sobie tak agresywnie zagrał, więc możemy przejechać i grać od tej części. Nie musimy się obawiać jakieś czołgi przed nami. Możemy przykładowo jakoś bardziej zająć się Oho.
Taki mam cel i plan. Nawet powiedziałbym, że mógłbym do niego podjechać, skrócić dystans i zagrać trochę bliżej niego, jego wykończyć. A przez to, że byliśmy w wodzie, nie mogłem obrócić wieży i mnie przebił w bok wieży. Jestem teoretycznie na dwa strzały od niego. Nie przebiłem. Tutaj w ogóle jest jakaś dziura, przez którą on może strzelić. Dobrze, nie stałem w miejscu, zrobiłem jakieś ruchy, przez co właśnie on się między innymi odbił. Postawiłem go na gąsienicy i od razu cofka. On strzelił, ktoś go wykończył elegancko. I teraz sobie podjeżdżamy. Jeżeli chodzi o moje wyposażenie, nie wiem, czy zauważyliście, pomiędzy bitwami gram na dosyłaczu, turbo, sprężarce oraz ulepszonym wzmocnieniu. No, jak już mówiłem wcześniej, to trochę jest taki bardziej czołg ciężki niż średni. Parametry działa są bardzo przyjemne. Nie potrzebujemy jakoś bardzo poprawiać tej celności i tak dalej. Bardziej skupiłbym się na mobilności i na wzmocnieniu niż właśnie na korzystaniu z innych modułów, ale to zależy kto i jak co preferuje. Skorpion podjeżdża. Taki skorpion niestety jak załaduje złoto, to najprawdopodobniej nas kończy. Dlatego myślę, żeby się schować bardziej do prawej strony, ewentualnie mieć drogę ucieczki od niego, jeżeli on się wychyli. Celuje się w to miejsce. O, zobaczcie. Tylko, no właśnie. Jest problem, bo chciałem go strzelić z odłamkowego burzącego, a niestety on mi się no tak delikatnie wychylił, potem cofnął, potem znowu podjął do przodu. Ładnie dostaje od naszych sojuszników, jest na jeden strzał nawet. Przebije i go dobije. Nie wiem, czy zauważyliście to, ale to było bardzo ważne, że w momencie, kiedy ja widziałem, że on będzie się wychylać, może się wychylić z tych narożników, to od razu odbiłem do prawej, żeby mieć budynki, żeby mieć i korzystać ze swoich sojuszników, którzy mi pomogli, bo gdyby nie oni, to bym na pewno zginął. Oczywiście nie musieli oni tego robić, nie zawsze w wocie liczymy na drużynę, ale jeżeli możemy, to doprowadźmy do takiego stanu właśnie, żeby była taka możliwość, niż żeby jej nie było. Ten H będzie ładować, nie wiem co ze Su-130 PM, czy on nie stoi sobie gdzieś tutaj, bo to jest prawdopodobne i mogłem na przykład teraz zginąć, ale chciałem dobić tego ten H. No zobaczcie, dokładnie tam stoi. I jeszcze GSTOR z magazynkiem, więc od razu po strzale cofnąłem się, nawet powinienem przed strzałem, jak zebrałem, bo GSOR niebezpieczny magazynek, który mógł mnie wykończyć. Przewaga duża, bitwa taka sobie, ale po spocie dużo nam wpadło, to ciekawostka. Pytanie, czy powinienem ryzykować i coś zaświecić. Może by się coś udało odbić, gdybym stał frontalnie. Nie wiem, zaryzykuję, spróbuję pospotować. Czasami ten spot jest o wiele lepszy niż uszkodzenie, a te czołgi mogą się pochować. To jest ryzyko, może nie róbcie tego w domu. Nie do końca polecam takie zagranie, ale może się uda. Zobaczcie, pierwszy czołg zaświecony.
Pytanie, co z Giesorem? Giesor miał zwykłą amunicję, więc on może mieć problem, ale niestety sumie dobiło. Szkoda. A zarobkowo ta bitwa tak się prezentuje. Drugi wynik. Zobaczymy, co będzie dalej. 90 tysięcy na czysto. No, gdybym nie grał na... Aha! Zauważcie, że mam racje, które kosztują 20 tysięcy i mam dyrektywę na kamuflaż, nie wiem skąd, ale ją wyrzucę, to jest 20 tysięcy więcej, które tracę co bitwę. No generalnie i tak to jest konto prasowe, nie interesują mnie tu kredyty, tylko chcę wam pokazać, jak się prezentują zarobki. Mamy Prochorówkę, losowanie z ósemkami bez artylerii, czołgi lekkie pojechały na lewo i tym chcę się najbardziej zainteresować. Zobaczyć, czy może kogoś się uda gdzieś tu zaświecić, strzelić do kogoś. Pojedynek lightów jest bardzo ważny. Ja lubię grać na Prochorówce, nieważne jakim pojazdem, uważam, że to jest fajna mapa, tylko problem jest czasami właśnie w tym lesie, jak są te siły rozdysponowane. I z dwa wychylające się, muszę być uważny, żeby nie zostać z tej pozycji. Chcę też przy okazji zaświecić to Progetto, dostać coś po spocie. Samemu mogłem go przebić, ale nie udało się. Pod górką mamy agresywny pojazd, który fajnie spotuje to wszystko. Ja delikatnie się wycofam, zobaczę, że tak ktoś tam do mnie strzelał, ale też korzystałem z tego wraka, żeby kogoś zaświecić. Schowałem się od fałki, która bardzo mocno się wychyla i będzie dostawać za to mocno. Nie wiem, co ta fałka ma w głowie i o co tutaj chodzi. Okej, strzelał do HWK. Już myślałem, że to jest taki typowy <laughs> fokus. Zobaczył Super Pershinga i chciał dorwać albo mój nick. Nie wiem, czy tu to... Nie no, mam Anonymizera, więc dziwna sprawa, bo nie streamuję nawet. Po prostu chciał szybko wrócić do garażu. Może nie podobała mu się ta mapa, albo przez przypadek kliknął bitwę. Nie wiadomo, nie komentuję tego już więcej zagrania. Burask będzie spotować, trzeba się wcelować. Czołgi, które tu mogą stać, ale niestety one chyba są już trochę gotowe na to i nic tutaj nie zaskoczy. A w lesie nie mamy dwóch czołgów lekkich. Nasze niszczyciele dostają bardzo mocno i moim zdaniem teraz dobrym zagraniem będzie podjechanie w te okolice, żeby zaświecić m.in. te czołgi, które wychylają się na środku, jak i spróbować zaświecić jakieś pojazdy, które nieuważnie podjeżdżają lasem i myślą, że mogą sobie tak bezkarnie grać i idealnie to się właśnie wydarzyło. W timing te czołgi teraz powinny zginąć. Oczywiście po naszej słodkiej asyście, którą sobie zdobywamy, warto analizować minimapę, patrzeć na to, co się dzieje. Szkoda, że ten SMMV jeszcze to przeżył. Moim celem jest zaświecenie może jakiegoś czołgu lekkiego, który gdzieś tutaj się już pałęta i gra tak ultra agresywnie. Zaświeciłem Lisa. O, i pokazał się Eltek. Muszę uważać na Progetto. Cały czas też zwracam uwagę, czy za mocno się nie wychylę, czy nie dostanę od tych czołgów, które tutaj gdzieś stoją. Ten włoski niszczyciel fakt może do mnie strzelić, ale on jak strzeli, to od razu wraca do garażu, co będzie akurat plusem. Warto by było spotować cały czas tego LTK. On, jeżeli my będziemy grać odpowiednio, nie ma szans ucieczki z tej dziury bez spota.
To jest najważniejsze, żeby go trzymać i może go moja drużyna jakoś bardzo fajnie obije. A nawet BZ wjedzie na niego, co jest zagraniem. Okej, rozwali go 1 na 1, ale BZ się zamknie. Dla naszej drużyny to spoko, jednak dla niego to nie jest najlepsze zagranie tak stricte indywidualnie. Zaświeciłem drugiego lighta, chcę mu pomóc, w ogóle nasza BZ ma problemy. Ja nie przeleję się do środka, bo to jest słabe zagranie. Od razu wam to mówię, że stąd nie da się uciec, będę zamknięty i o wiele bardziej pomogę mojej drużynie, spotując ten las i robiąc jakieś inne rzeczy, niżeli takie przelewanie się i gonienie po tego jednego lighta i tak drugi przeżyje. Szkoda, że nasza BZ zostaje tak brutalnie ograna i ja na to nawet nie mogę za bardzo zareagować, bo gdy ja się wychylę, to ja ginę. Niestety. Szkoda, szkoda. Liczyłem na to, że tego lighta nie będzie. Przeliczyłem się. Nie wiem, czy kogoś ja tutaj zaświecę. Więc pozostaje nam teraz no, spoglądanie, jak KW4 ginie za darmo, jak już tych czołgów w lesie nie mamy. Powinniśmy przejąć górkę i tą drugą stronę mapy, ale nie wiem, czy to jest realne do zrobienia, bo zjechanie z górki to też duże ryzyko i tak dalej. Nie wiem, czy moja drużyna to zauważy, w szczególności jak ktoś nam tam padł. Zaświeciłem włoskiego niszczyciela, tylko dlaczego go nikt nie dobija? STRV? Come on, proszę, ktoś, coś. No nie wiem, jeżeli on dostaje spota w takiej miejscówce i on dalej żyje, to mamy ogromne tarapaty. 4 do 8. I zostałem wykryty, najprawdopodobniej LTEC sobie podjeżdża. Ja chcę stąd uciec, WZ może do mnie strzelać, nawet mogę zginąć i... Oj, Bura strzela jeszcze do mnie. Chciałem się ustawić przodem, jest katastrofa. Stał się najgorszy scenariusz, jaki może się wydarzyć, czyli Prochorówka i moment, kiedy dwa czołgi lekkie padają od razu i ty nie masz co zrobić. A tutaj mamy screeny końcowe, raport szczegółowy, to powinno Was najbardziej interesować, czyli zarobki, jak to się prezentuje w takiej bitwie. Wydaje mi się, że fajnie tu szczegółowo wam to pokazać, co i jak, bo to jest zarabiacz. Lecimy bonusowo jeszcze jedną. Następna mapa to przełęcz. Polecam zrobić jakiś przestrzał w to miejsce. Chyba tutaj jest jakiś czołg lekki, tak mi się wydaje, skoro nasz FCM został wykryty. Ale w sumie T343 mogę go też zaświecić. Jest lorka. Zastanawiam się, co by tu zrobić. W ogóle FCM spotkałem na randomie. Nie wiem, kiedy ostatnio ja widziałem FCM-a, ale pozdrawiam. Przejeżdżamy, ale maksymalnie do lewej strony. Obracamy wieżę w kierunku potencjalnych czołgów, które tam mogą stać i mogą do nas strzelić. Bo wiadomo, że jeżeli oni zobaczą bok wieży, to o wiele łatwiej nas przebiją.
Jeżeli będziemy przodem, to jest o wiele trudniejsze zadanie. I też w tym miejscu chciałem pozdrowić m.in. Ultimate Madness, Vitello, Łukasz Gaming, Gaming Mouse, Wrona, Twój Stary Gamer. Dzięki Wam m.in. powstał ten materiał o Super Pershingu, bo chcielibyście go zobaczyć i śmiało piszcie w komentarzach, jaki kolejny czołg nagrywać z bitew na żywo. Zobaczyć, jakie komentarze są najbardziej łapkowane i tymi pojazdami właśnie w takiej kolejności nagrywać. Filmy też nie ukrywam, że z poprzednich odcinków mogło mi coś umknąć, mogły być czołgi, które były łapkowane, po prostu widziałem Super Pershinga, że miał dużo. A jeżeli wcześniej walczyliście o jakiś czołg, dostaliście dużo łapek, no to nie martwcie się, generalnie postaram się to wszystko przeanalizować, ale z wielką chęcią bym to na bieżąco sprawdzał pod ostatnim filmem, bo nie ukrywam, że też niektóre czołgi mogły mi umknąć, bo komentarzy jest naprawdę bardzo, bardzo dużo. Początek bitwy podjechałem trochę agresywniej. Zobaczcie, to o czym wspominałem na Erlenbergu, trzymanie czołgu na gąsienicy. Ładujemy 6 sekund i to nam się bardzo dobrze sprawdza. Sporo czołgów na 8 tierze nie potrafi naprawić gąsienicy tam poniżej właśnie 6 sekund, więc dobrze to działa, tym bardziej jak nie ma pełnej naprawy. Strzelimy do Lighta, bo Light może uciec, Löwe już stąd raczej nie ucieknie. Löwe strzeliło też, nie chciałem jakoś głupio zbierać, cały czas chowam się, nie jestem wychylony tak jakoś bardzo źle, w sensie, że Löwe widzi mnie całego, po każdym strzale się staram cofnąć, on w ogóle strzelił. Nie ma za bardzo drogi ucieczki, chociaż może tam się schować już prawie że za kamień, ale on nie zdąży. No i patrzymy na to, co się dzieje, czyli możemy jechać albo pod Astrona, potencjalnie STRV-a, te czołgi stoją pewnie na bazie, albo wrócić się. I jestem prawie że przekonany, że nasza baza wygra i nie widzę kompletnie sensu, żeby się wrócić, dlatego pojadę właśnie tędy. Może uda mi się strzelić T-103, które będzie tutaj, a jeżeli nie, to podjeżdżamy sobie i zaświecimy tą półkę, w sensie, no te niszczyciele, które są tutaj. Mam dużo punktów wytrzymałości, więc jest spoko. Lecimy, myślę, że STRV tutaj może stać, T-103 też może tam być. Tylko jest problem, ponieważ jesteśmy tu sami, a T-103 jest również tam wcelowane. Z racji tego, że STRV ma spota, to może to wykorzystam i skrócę dystans. T-103 się odbiło. Zobaczcie, że pancerz na jakiś taki średni dystans zaczyna trochę bardziej funkcjonować. Z prawej będzie Astronex, ale jak ja podjadę pod kamienie, no to... O, w ogóle jest tu z jakimiś zakrzakami. Aha, i czołg lekki z tyłu. A najważniejsze, żeby nie zebrać od Astrona. I teraz przodem odwrócimy się do Lighta, schowamy od Astrona i strzelimy do tego Lighta. W ogóle Light nas przebił. Ciekawe w jakie miejsce. Nie jestem w stanie tego jakoś dobrze zweryfikować. Ale my go dobiliśmy. Arta wykryta.
Astron chyba na nas nie jedzie. On jest w tych krzakach tutaj. A jedzie jednak. Chciałem dać gąsienicę. Mniej więcej starałem się wycelować to miejsce. Nie udało się. Na pewno musimy być przodem do niego, żeby miał mniejszą szansę na przebicie. O i zobaczcie, że się odbił. Warto tak się pokręcić lewo, prawo, żeby utrudnić mu ten strzał. On mnie strzelił w jarzmo. O, zobaczcie, jak się odbija, widzicie? Pancerz, on w ogóle gra ze złota, to jest dla mnie duże zaskoczenie, ale udało, on mnie przebił chyba pod jarzmem teraz, akurat tak najechałem, ale gracz też jakoś świetnie tego nie rozegrał. Mimo wszystko fajny wynik, muszę przyznać, 3000, 2000 po asyście, oznaka pierwszej klasy, szkoda, że nie MK, ale ja jestem zadowolony z tej bitwy, rozgrywam je po godzinie 3 w nocy, jest zupełnie inaczej się gra te randomy, tak mi się wydaje. Nie wiem, jakieś takie inne odczucia. Zarobkowo tak się to prezentuje. Dzięki wielkie za odcinek. Trzymajcie się, życzę wam miłego dnia, nocy, czy kiedy to oglądacie. To elo!